Disco Elysium. Ponoć ciekawa gierka R P G, gdzie jesteśmy detektywem, mamy mnóstwo opcji wyboru dialogu głównie. I zobaczymy, czy jest dobra. No, czytałem, że ponoć niezła. Sprawdźmy zatem. Myśliciel, wrażliwiec, osiłek. Aha, wybierz archetyp. Rozumność, psycha, umiejętności wpływające na siebie i innych. Osiłek, myśliciel. Stwórz własną postać, oczywiście, że własną. Rozumność, twoja zdolności umysłowe, jak spryt. Aha, tu jest. Motoryka, twoja ruchliwość i zmysły, jak jesteś zwinny. Mhm. No mało tych punktów mamy. Rozumność przeciętna, psycha słaba, twoja inteligencja emocjonalna, jesteś wrażliwy. Hmm. Jestem silny, zwinny. Raczej na psychę pójdziemy niż na motorykę, budowa ciała. Dosyć silny. No musi być kumaty, skoro mamy być detektywem, nie? Tak bym to zostawił. cztery, trzy, trzy, dwa. Dobra, dalej. Co to mamy? Wybierz umiejętności. Umiejętności wi- wiodąca. Ogólny opis informacji. Czysta moc intelektu. Pojmuj świat dedukując. Rozumność bazowa plus cztery. Świetle dla analityków, czystych, racjonalnych logików, rzecz jasna. Logika skłania cię do analizowania wszystkiego na bieżąco, pozwala ci łączyć ze sobą poszlaki, wykrywać niespójności w wypowiedziach i imponować innym niesamowitymi konkluzjami. To podstawowe narzędzie wielu detektywów. Na wysokich, na wysokich poziomach logika jest w stanie rozwiązać nawet najbardziej skomplikowaną zagadkę. Będziesz niezwykle dumny, a przez to podatny na intelektualne pochlebstwa, gdyż ci, którzy, których ślepi, gdyż ci, których zaślepi ich własny geniusz, często przegapią ważne tropy. Niski poziom logiki utrudnią ci rozwiązanie choćby najprostszej łamigłówki. Encyklopedia.
Wykorzystuj całą swoją wiedzę, przypominaj sobie fascynujące ciekawostki. Rozumność bazowa. Retoryka. Ćwicz sztukę perswazji, ciesz się intelektualnymi dysputami. Dramaturgia. <laughs> Fajna ikona, kurwa. Bądź aktorem, kłamij, wykrywaj kłamstwa. Retorykę chyba weźmiemy. Koncepcja iluzji. Zrozum kreatywność, dostrzegaj artrytyzm w szczegółach świata. Artyzm. Artrytyzm, kurwa, choroba jakaś. Rekonstrukcja, matematyka wzrokowa. Rekonstruuj miejsca zbrodni, sprawy, prawa fizyki działy, działały na rzecz praw ludzkich. Retorykę pójdziemy, no i że tam czasami trzeba kłamać pewnie. To jak to mam wybrać? Aha, ustaw jako wiodącą. To tylko jedną mogę wybrać? Czy na każdy tylko jedną? Siła woli, wewnętrzne imperium, porzuca i, i przeczucia i intuicja, sny na jawie, empatia, rozumiej innych, ćwicz neurony lustrzane, władczość, bo budź lęk wśród otoczenia, podkreślaj swoją pozycję. A no, tylko jedną możemy wziąć. Mhm, żeby nam dało aż plus cztery. No to mamy i tak dobrą tą rozumność. Weźmiemy jeszcze cztery, mamy bardzo dobrą wtedy. Możemy wziąć też perka z czegoś, czego nie mamy. Dużo punktów, nie? Na przykład koordynacja oko-ręka. Gotów, cel, pal. Motoryka bazowa plus dwa. To daje nam plus dwa, to plus trzy. Aha, drugie tyle co tu. Ja bym retorykę wziął mimo wszystko. Albo władczość. Dobra. Ja jednak retorykę. Hmm. Teraz zobaczymy, czy, czy ta gra jest dobra w końcu, czy nie.
Rozpoczynamy, rozpocznij.
There is nothing. Only warm primordial blackness. Your conscious ferments in it. No larger than a single grain of malt. You don't have to do anything anymore.
Mózg gadzi. Nie wiem, czy mam to czytać, czy yy, lepiej jak lektor czyta i każdy sobie przeczyta w międzyczasie. Nie ma, nie ma niczego, tylko ciepły, pierwotny mrok. Twoja świadomość powoli w nim fermentuje. Nie większa niż ziarenko słodu. Nie musisz już robić niczego.
Ever.
Nigdy.
Never, ever.
Kurwa, jakie teksty. Przenigdy. Nigdy, przenigdy. Taki być w nawiasie. O jaki chuj ci chodzi. Po prostu nie istnieje dalej. Kurwa, jakieś, nie wiem, mentalne gadki. Nigdy, przenigdy.
Never, ever, ever, baby.
Nigdy, nigdy, przenigdy, dziecinko.
An inordinate amount of time passes.
Mija niepo...
It is utterly void of struggle. No ex-wives are contained within it.
Mija niepomierna ilość czasu. Jest on absolutnie wolny od cierpień. Nie zawierają się w nim żadne ekso, ex-żony. Coś pięknego, dawaj tego więcej. Co tam było w tym ex czymś? Hmm, coś pięknego. Tak, właśnie tak.
Yes, it is.
Co było z ex?
An awareness creeps up on you. A mass lies hidden in your dead angle, soaking in some lurid acidic sauce. It's bloated and shameful, a ball of meat surrounding you. This is a terrible line of questioning, and it will only lead to more awareness of the meat thing.
Kurwa, teksty to mają grube. Znienacka podkradła się do ciebie świadomość. W twojej martwej strefie ukryła się jakaś masa nasiąknięta upiornym, kwaśnym sosem. Jest zapuchnięta i godna pożałowania, ta otaczająca cię kula mięsa. Zdajesz się fat- zadajesz fatalne pytanie, które doprowadzą tylko do wzrostu świadomości tego mięcha. Rzuć się po, ponownie w niezmierzoną głębię. Nie chcę się dowiedzieć więcej o tym ex czymś.
There, no ball of meat, no light in the formless nothing.
Już, żadnych kul mięsa.
Just nice women.
Lubię nic, czy może zapodasz mi trochę więcej tego słodkiego nieistnienia? Długi dialog, jak jeszcze nawet nie zaczęliśmy gry w zasadzie. Lubię nic.
I know you do, baby. I know.
Wiem o tym, dziecko, wiem o tym. Może zapodasz mi trochę więcej tego słodkiego nieistnienia.
Coming right up, sir. Smooth passage.
Spokojnie, rejs. Alojzy, lecimy. Chcę już wysiąść. Lu- lubię ból i palące światło. I lubię też chcieć od ludzi rzeczy, których nie chcą mi dać. Dawaj.
Do you really?
Na pewno? No co ty, jasne, że nie. Chcę żeglować po atramentowym mroku, póki nie skończy się wieczność. Tak, wypuść mnie. Dawaj.
You wouldn't like it if I told you what was back there.
Nie spodobałoby ci się.
Why'd you think you had to bludgeon yourself into oblivion? Or did you not sense yourself marinating? Poured so much on yourself, got a bit carried away, did we, Chef?
Nie spodobałoby ci się, gdybym ci powiedział, co tam jest. Jak myślisz, czemu postanowiłeś pogrążyć się w nicości? A może nie, a może nie poczułeś, jak cię tam mary-, jak się tam marynujesz? Tyle wylałeś na siebie marynat. Trochę cię chyba poniosło, co?
Fear and apprehension. You should ask what's out there first.
Strach i wahania, wewnętrzne imperium. A, to jest jakiś perk, dlatego yy, wyskoczył ten dialog niby. Zaraz, ja sam to sobie zrobiłem. Powiedz, co tam na mnie czeka. Nie szkodzi, jestem durniem. Odważnym durniem. A dawaj, kurwa, durnie.
Somewhere in the sore, bloated man-meat around you, a sensation.
Gdzieś w otaczającym cię obolałym, zapuchniętym ludzkim mięśniu.
Like a fly to the ointment, your conscience sticks to it. The limbed and headed machine of pain and undignified suffering is firing up again. It wants to walk the desert, hurting, longing, dancing to disco music.
O mamo, pomóż. Do mojej szyi ktoś zamocował głowę, a ja jestem w niej, w jej wnętrzu. Proszę, nie, zmieniłem zdanie. Zabierz mnie z powrotem do bezkresnej, bezcielesnej nicości. No dawaj, o mamo.
The stench of liquor rises from your mouth, and with it, an ungodly headache.
Układ limbiczny.
Mózg gadzi to pewnie jego myśli, ty to niby jako gracz. Układ limbiczny, czyli twoje chyba odczucia, mają swoje dialogi. Na pomoc ratunku, odetnijcie mi głowę, próbuję zamordować całą resztę mnie. Kim ja jestem, jakie stworzenie robi takie rzeczy swoim własnym ustom.
A fiery streak penetrates your skull, trying to force your eyes open. It's a sound, a clarion call from hell.
Somehow, you know what it is. A Coupris Kineema motor garage.
Jakiś, jakie, z jakiegoś powodu wiesz, co go wydaje. Powóz motorowy marki Compris Keima. Keima czy kurde co? Otwórz oczy, budzimy się. Ej kurwa, w gaciach. A jak zwykle białe, to chyba, kurwa jest, nie wiem. Kto nosi kurwa białe majtasy ciągle? Oho. Jaka zamazana morda na ikonie. O. O, a ruszam myszką, to ruszę głową. Spoko. Wsadem chodzimy. Ubierz gościu gacie. Bierze. No, cię w łeb napieprza, co? Walnij się kaca, na kaca. Jest pusta.
You hear a jingle. Keys are clinking in the pocket of your flare-cut pants.
Hmm, słyszysz brzęki, to klucze w spodniach.
It says, whirling in rags, on the aluminium keyring.
Wyciągnij.
There is a single key on the ring. The number one is etched on it. It should open the...
Klucz do drzwi. Ktoś wyrwał taśmę z odtwarzacza w trakcie piosenki. Dawaj kurtałę. Coś tu jeszcze mamy. O, tu prawym przyciskiem myszy mamy chyba podświetlenie. Szybę mi ktoś wyjebał.
The window stands broken in its frame.
Rozbite okno.
Cold wind blows in.
Co?
Już jestem. Co my tu mamy? Rozbite okno. Szyba jest rozbita, lecz pozostała w ramie. Do środka wdziera się zimny wiatr. Oceń szkody. Matematyka łatwa. Matematyka wzrokowa osiemdziesiąt trzy procent to jest biały test, możesz go powstrzymać. Zawsze fiasko jeden, szóstki zawsze sukces.
The shards face outward.
Sukces test.
Whatever broke this window came from the inside.
Odłamki leżą na zewnątrz, cokolwiek stłukło tę szybę, uderzyło ze środka. Czyżbym rozbił ją własnymi rękami? Spójrz na mnie.
A fine web of scarring covers the back of your right hand, but none of it is recent.
Na dłoniach, w wierzchu dłoni widać drobną siatkę blizn. Żadna nie jest świeża. Więc co do tego doprowadziło?
More likely a projectile than a held object. There are no fragments on the floor from pulling a tool back in after impact.
Hmm. No, w sumie logicznie to wyjaśnia. Raczej pocisk niż trzymany w ręku przedmiot. Brak na, pod na podłodze odłamków, które by na nią spadły po cofnięciu narzędzia. No na przykład jakbyś kurwa wyjebał młotkiem, no to się zamachasz i z powrotem bierzesz w swoją stronę ten młotek, czyli mogłoby napaść do środka, nie? Wiadomo, jak strzelisz, to z dużym, z dużym impetem wszystko leci na zewnątrz. W stronę toru pocisku czy coś tam. Hmm. Oceń rozmiar uszkodzeń.
It is too large for a bullet, yet too small for a piece of furniture. You're looking for something heavy and larger than your fist.
To broń wyjebał na pewno. Coś zbyt dużego by było kulą, lecz za małego na mebel. Coś ciężkiego i większego od twojej pięści.
Like the green shoe that's on the hat rack in the corner, which, coincidentally, is missing its friend.
O, albo but. Jak ten zielony but na wieszaku w kącie, który, jak się dziwnie składa, zgubił gdzieś swojego przyjaciela.
Congratulations, you smashed the window with your own shoe. Now you only have one.
Gratulacje, wyjebałeś szybę z własnym butem.
If you're lucky, you can still find the other on the balcony outside.
Teraz masz tylko jeden.
The door to it should be outside your room.
Jak będziesz miał szczęście, drugi znajdziesz na balkonie.
A cool wind gushes in. Your toes curl up from the cold.
Do środka wdziera się zimny wiatr. Mhm. Znajdź swój but. pięć punktów doświadczenia. No spoko. O, mamy ekwipunek, czapka, koszula, lewa ręka, prawa ręka, buty, naboje, okulary. Znajdź swój drugi but, dziennik. Okej. Czekaj, o, krawat znalazłem na wiatraku.
This fan has two chain pull switches.
Wentylator.
One ends in a tiny fan, the other in a light bulb. A truly horrific necktie has somehow attached itself to one of the blades. The blades come squeaking to a halt. It should be easier to reach the tie now. You swoop up and catch the tie. Snap! It's released from the blade.
Hm. No, poskakujesz i łapiesz krawat. Tylko trzeba było sobie wentylator wyłączyć.
What you have in your hand is a truly hideous necktie with four or five different patterns.
Dobra, zostawmy, nie będę światło odpalał, po co. Idziemy na wannę zobaczyć. Może do lustra.
A mirror hangs above a bent and broken sink. In a fierce discharge of masculine energy, someone has ripped half the faucet off.
Ktoś urwał połowę kranu. Jak można urwać połowę kranu?
Hot water sprays from the base and steam covers the mirror. You cannot see yourself, just the outline of a man.
Nie widzisz swojej twarzy i zarys człowieka.
Suddenly, you realize you have no memory of the face that awaits you there.
Wytrzyj lustro.
As you slowly reach your hand towards the surface, abort!
Ponownie wyciągasz rękę.
You clearly have not thought this through. You won't like what you see there, and you will never unbecome it.
Trudno, wytrzyj lustro mimo to. Podświadomie mi mówi, że nie spodoba mi się to, co tam ujrzę.
Behold,
Oto jestem. A, i się zmieniła tutaj ikonka na mojego postaci w lewym dolnym rogu. Mm, mm, jestem.
you have no idea who this thing is, do you?
Hmm, to twarz alkoholika w późnym stadium choroby, kurwa. <laughs>
Too late. You clearly have rigor mortis on your face.
W zbyt późnym na twojej twarzy widać już stężenie pośmiertne.
Oh wait, is that an expression? Are you trying to make an expression with that face?
A może, czyżby to była twoja mina? Próbujesz tą twarzą zrobić jakąś minę?
Why?
Stężenie pośmiertne na mordzie ma <laughs> za życia, kurwa. Ja pierdolę.
Nie robię jej, ta mina sama się robi. Nie mam pojęcia, czemu ona tam jest. Po prostu istnieje.
Please stop. It's horrible.
Proszę, przestań, to koszmarne.
You're scaring yourself.
Przerażasz sam siebie, dobrze? Spróbuj przestać.
Oh my God. You can't stop.
Nie możesz przestać.
It's like it's not even voluntary anymore. You have worn that grin into your face and now it won't come off.
Ten uśmiech przylepił ci się do ryja i nie możesz go nawet zmienić.
What does it even mean? What is the emotion you're trying to convey?
Mm, by, jaką próbujesz przekazać emocję tą miną? Bycie supergwiazdą? Może nie wiem, to nie do opisania. Ma chyba wygląd sugestywnie, obawiam się, że z myślą o paniach. Sugeruję, że jestem dość życzliwy i chyba nawet mi to wychodzi w taki smutny, zrezygnowany sposób. Jest w tym nieco uroku. To wyraz bólu. Nie wiem, to nie do opisania.
You should check yourself for a pulse, because from here it looks like a cadaverous spasm.
Nie chcę wiedzieć.
Good call. Go ahead and try something if you like. Or, you know, stop staring into the mirror.
I słusznie, jeśli chcesz, to możesz spróbować coś zrobić, albo nie wiesz, no wiesz, przestać gapić się w lustro. Encyklopedia. To jest trudny test, czyli raczej się nie uda. Nie wiem, jakie są konsekwencje, jak się nie uda. Koniec gry, czy co? To jest biały test, możesz go powstrzymać. Encyklopedia cztery. Zanurz się głęboko w swoim umyśle, aby znaleźć źródło miny. Elektrochemia, niemożliwy wręcz, trzy procent. Spróbuj zmazać z twarzy minę. Zostaw na razie lustro w spokoju. Zostawimy to w spokoju. Strasznie dużo tych dialogów. Co tu mamy? Koszula. Butelka, wino, piwo i słodkie likiery. Umie biegać? Nie umie biegać. Dobra, musimy wyjść po drugiego buta. Zobaczmy, co tam się jeszcze można za oknem zrobić. Nic. Tu nie ma. No to masz menu. No ale łazi masakra. Niby ma jednego buta, na nodze ma dwa pokazane. Widzicie? Patrz. A nie, ma jedną skarpetkę faktycznie. Zielony but tej. Co za typ.
Jakaś baba. Ja muszę na balkon wyjść. Którędy? No, wyszliśmy. Mamy nasz bucior.
There they both are, two identical shoes, both copiously green and indiscriminately snakeskin, reunited on your feet,
U. Zadanie ukończone. Znajdź swój drugi but. Zdobyte doświadczenie dziesięć. Opanowanie. Dwa in-, oto one, dwa identyczne buty. Oba niezwykle zielone i bez wątpienia z wężowej skóry. Znów razem na twoich stopach.
like two baby crocodiles.
Jak dwa małe krokodyle. Jak pasują?
Good, they're balanced, comfy.
Dobrze, są dopasowane, wygodne.
Feels like the only good thing about you right now, truth be told.
W tej chwili to chyba jedyny dobry element ciebie. Jeszcze ma jakieś gadki? Zapach morza przyprawia cię o zawrót głowy.
Hello, officer?
Czołem, panie mundurowy. Według kalendarza jest rok pięćdziesiąty pierwszy.
The young woman raises a cigarette to her lips.
Classy, tancerka disco i Miss O-, Oraine. Młoda kobieta podnosi papierosa do ust. Panie mundurowy, jestem wojskowym. Odwróć swoją napuchniętą twarz od jej piękna i po prostu idź dalej.
Uh, no.
E, nie, jej odpowiedź wyraża zakłopotanie. Czemu nazwałeś mnie mundurowym?
Because you're a police officer, sir.
Bo jest pan policjantem, proszę pana. Zaciąga się dymem. <laughs> Ja pierdolę. Jestem policjantem jak jasna cholera i nie waż się o tym zapominać. No dawaj to.
Okay, cool. I won't.
Dobrze, spoko. Będę pamiętać. Dobrze, skąd wiedziałaś, że jestem policjantem?
First, I have to ask, are you okay, sir? You look like you're about to throw up. Can I bring you something?
Może coś panu przynieść. Proszę najpierw powiedzieć, czy nic panu nie jest. Wydaje się pan autentycznie, wydaje się autentycznie przejęta. Wygląda pan tak, jakby miał zaraz wymiotować. Może coś panu przynieść. Kontynuuj.
She's right. Something wants to come out through your mouth, right in front of her, right here.
Nie myli się. Coś chce wydostać się z twoich ust w jej obecności tu i teraz.
It makes you put your hand on your stomach and swallow.
To, to sprawia, że kładziesz dłoń na żołądku i przełykasz świadomie. Nic mi nie jest, odpowiedz na pytanie. Czuję się paskudnie. Powiedz, skąd wiesz, że jestem poli- z policji.
Sir, you've been here for three days.
Przez chwilę wydaje się, że wyrzucisz z siebie treść żołądkową, ale udaje ci się utrzymać ją w środku.
On official police business, no less.
Jest pan tu od trzech dni. W sprawach służbowych. Bez wątpienia. Spokojnie, nie będę wymiotował.
Okay.
Okej, co do, co to dokładnie za sprawy?
Couldn't say. In truth, so far, mostly drinking.
Trudno powiedzieć, ale tak szczerze, gdyby głównie, chyba głównie picie. <laughs> Przekonywanie, jestem policjantem, jak jasna cholera, tu mamy plus jeden za to, za ten tekst. Czemu ktokolwiek miałby pozwolić nie być stróżem prawa? Nie pamiętam za bardzo, że jestem policjantem, ani niczego innego zresztą. Hmm. No, na sukces tutaj bym nie liczył. Hmm. Powinienem już iść.
Of course. Be careful, officer. They don't like the police around here.
Muszę uważać, nie lubię tu policjantów.
She looks back at you, a light